Tutaj zapraszam. Dzisiaj będę omawiać, dzisiaj mamy 15 września 2024 roku. Nie mogłam się dzisiaj połączyć z internetem, pewnie przez te powodzie. Coś się dzieje. Na moim zdjęciu słychać mnie na pewno. Na moim zdjęciu tutaj pokazałam cytrynę z wodą, cytrynę z wodą. Dlaczego pokazałam całą cytrynę, proszę Państwa? Bo najwięcej w tej białej cytrynie, w tym miąższu, w tej skórce najwięcej jest leku i wszystkich witamin, witaminy C. Dlatego cytrynę dla odporności, proszę Państwa, to dla odporności, jaka jestem czerwona, mam ciepło w domu. Dla odporności cytrynę, moi Państwo mili, pijemy codziennie, jak dla odchudzania w pietruszce. Mówiłam Wam, przepraszam, że tak się tu dotykam, tam dotykam, bo po prostu włosy mi wyszły. Jak już mówiłam w każdym programie, że nie kupujemy, jak robimy na przykład wyciąg z 3 cytryn, bo ja dzisiaj go zrobiłam, cała główka czosnku, goździki dopiero dodam później i proszę Państwa, 6 łyżek miodu i zrobiłam, proszę Państwa, ten lek, taki antybiotyk. Wczoraj Wam mówiłam, z 3 cytryn średnich na przykład wyjdzie taki słoiczek, on ma stać w lodówce. Z lodówki jak wyciągamy, czy profilaktycznie, to musimy zadbać o to, żeby nie było zimne do picia, to na 100%. A teraz chciałam Wam powiedzieć, że najkorzystniejsza to jest taka gruba cytryna z taką grubą skórą, bardzo wartościowa, niczego nie wyrzucamy, nie, że tu jest skóra i taki ma ten ogon, to cytryna rośnie bardzo długo, chciałam Wam powiedzieć, i to jest bardzo wartościowy, na to mówią jak oręż, no niech mówią cytryna, pomarańcz, w każdym bądź razie bardzo dużo ma witaminy C, potrzebna witamina C jest wszystkim. W każdym bądź razie, jak robicie syrop, na przykład powiem Wam, jak się robi syrop. Każdy kawałeczek się kroi nożem, proszę Państwa, na kosteczkę. Całe cytryny kroi się w plastry i na kosteczkę. I na spód się układa, a może ktoś na przykład zrobić sobie, że takie po prostu plasterki układa na spód. Ale jak pokroisz kosteczkę, to potem ta cytryna Ci się przyda, jak ją zagotujesz 2 minutki, weźmiesz łyżkę taki kostek, na przykład do serownika, do czegokolwiek Po prostu taka będzie miękka, aromatyczne będzie to ciasto do czegokolwiek. W każdym bądź razie kroimy w kosteczki drobniutkie razem z tym sokiem i co jedna warstwa ułożona w słoiczku dajemy łyżkę miodu i znowu, i znowu, i już nic nie dodajemy, aż tak do samego końca taką jedną cytrynę pokrajemy i z tym miodem. Później nabieramy sobie profilaktycznie na łyżeczkę tych kosteczek z tym miodem, to się bardziej wypuści ten sok i do szklanki zaparzamy to łącznie. Można też herbaty lipowej, proszę Państwa, mieć wcześniej esencję ugotowaną i można wlać do szklanki i ma piękny kolor zabarwiony, jest bardzo napotna i przeciwzapalna, więc dodajemy to i proszę Państwa, wypijamy. Można dodać soku malinowego jeszcze, czyli mamy pełną szklankę, dajmy na to wody czystej i mamy do tego w kosteczkę pokrojoną cytrynę lub tak samo można wyssać. No, chciałam Wam powiedzieć jeszcze, moi kochani, że cytryna jest bardzo odkażająca, nawet na rany dawniej, w starożytnych, w tych 500 lat temu, to w tych księgach opisuje, że jak były rany, to cytryną skrapiali, bo bardzo piekła i szybciutko odkażała, także szybciej goiły się rany. Także tutaj nie wolno zapominać o tym. Jeszcze raz, co ja zrobiłam? Zrobiłam, bo Wy sobie też zróbcie i wstawcie do lodówki. 3 cytryny wzięłam średnie, wycisnęłam sok, było tak soku tyle, dodałam tyle samo wody, wyszło tyle. Proszę Państwa, 6 łyżek miodu, rozmieszałam to, całą główkę czosnku, to ona tutaj widać ją na boku, u góry jeszcze jest, bo jak zafermentuję, to po prostu pod samym wierzchem jest. Jak to opadnie. Goździki to będę dawać, mogę Wam pokazać, zawsze mam goździki umielone w takim słoiczku. O, czekajcie. I powinnam łyżką to nasypać, ale jak sypię, to się nic nie stanie trochę. I sypię. Sypię tak, żeby była łyżka. Nasypałam, to zostanie, goździki niech się będą, to się rozmiesza. Proszę Państwa, te goździki się rozmieszają, bo muszą się rozmieszać. Na pewno powstanie zaraz inny kolor.
Goździki są bardzo przeciwzapalne. Przed chwileczką miałam taki. To się wszystko zgryzie do rana i jutro można pić profilaktycznie łyżkę. Proszę Państwa, rano, łyżkę wieczorem, żeby nie zachorować na różnego rodzaju, bo są patogeny różnego rodzaju w powietrzu, na oskrzela, na płuca, czy katar w ogóle, czy zapalenie zatok. No to o tym Wam dzisiaj powiedziałam. Pozdrawiam wszystkich ludzi. Pamiętajcie, kupujcie jak najgrubsze cytryny. Każda jest do wykorzystania wartość cytryny. Proszę Państwa, bardzo pozdrawiam serdecznie wszystkich ludzi, którzy Boże Słodki byli zalani tą wodą, jeszcze są. Jaka to jest wytrzymałość tych ludzi, po prostu jak oni dają radę, <clears throat> to się trzeba nad tym zastanowić. I jeżeli ktoś mówi w telewizji, bo chwileczkę włączyłam, co mówi TVP Info, no proszę Państwa, mówią, że nic takiego wiele się nie stało. Nic się nie stało? Muszę tutaj powiedzieć, stało się, bo jak zawsze mówię o tym, żebyście nie kupowali żywokostu z tamtych terenów, gdzie wylewają rzeki Odra, Wisła, Biała, jakaś Podlaska, to, tam. Wylewają szeroko, zalewają wszystkie łany. A wiecie, co niosą takie rzeki? I takie ze zbiorników najwięcej metali ciężkich, ołowiu, cezu, różnego rodzaju, nie wiadomo co, jakie studzienki wybijają, czyli fekalia z tymi robakami, z tymi megibokami inaczej. I to wszystko później zatrzymuje się na brzegu, na liściach. Owszem, że będzie rósł ci żywokost koło takiej rzeki później czy gdzieś, ale on się nie nadaje do żadnego użytku, mówię o żywokoście na kolana, ponieważ już jest zanieczyszczony ołowiem i zamiast wyleczyć tę nogę, to jeszcze będą się robić zapalenia, proszę Państwa. Czyli uważajcie, jakby Wam ktoś z tamtych terenów chciał sprzedać świeży żywokost na leczenie, na przykład ran czy co, to absolutnie lepiej sobie ukopcie w takich miejscach, jak na przykład ja mówię, że w Rzepienniku Suchym tyle jest, ludzie sprzedają różnych działek pięknych, bo do pracy to z każdego miejsca dojedzie, ale nie na darmo się nazywa Suchy, tam nie ma rzeki i po prostu żeby ile razy były te potopy, żeby i takie ulewne deszcze, to jedynie jeżeli był bardzo ulewny deszcz i tam ileś litrów na, pamiętam 20 lat temu, no to naleje ci tyle wody na górce, bo z górki to spływa, chociaż na górce woda czasem stoi i to naleje ci tak, żeby nie wiem jak te ziemia wsiąka, to Jakby Wam to powiedzieć, poniżej kolana, o tak, tak, ale nie ma tak, żeby Ci się coś wlało do domu, nie ma robionych dziwnych projektów piwnic, że o, ja sobie wjadę pod spód autem, dodałam odwodnienie, to będę mieć sucho w garażu. Nieprawda, woda wleje Ci się, woda wtedy nie szuka, że sobie kratką pójdzie, kratki są pozapychane, bo już tam jest pełno wody, więc nie pójdzie jeszcze więcej, wybuli tej wody i masz kopiato w garażu, tonie wszystko. Nigdy nie rób takich podziemnych garaży, bo nie dacie rady zebrać wody, woda wszędzie się wleje. Jeżeli robisz w domu po prostu jakieś takie garaże, o których mowa, to ja widziałam takie budynki, gdzie jak niedaleko rzeki, to murem na 2,5 metra mur jest koło domu postawiony, w razie po prostu jakiejś powodzi, żeby ta woda opływała, żeby do tego domu się nie nalało. Ale proszę Państwa, widzicie, no to jest, jak ktoś powie, że to już się nic nie dzieje, dzieje się, trzeba zbić wszystko w domu, wyrzucić wszystkie panele, wszystkie płytki, tak zależy do ile była woda, tynk zbić, bo to jest już zagrzybiałe, odgrzybić, odczekać, a to jest jesień, osuszyć, od nowa, proszę Państwa, zakładać te płytki, zanim to wyschnie. Oczywiście, że panele podłogi to też trzeba poczekać, jak wylewki wyschną, też trzeba odgrzywić i od nowa trzeba zakładać to wszystko. To jak widziałam, ile tej wody, to nie jest czysta woda, to jest woda, która niesie zagrożenie, proszę Państwa, więc tutaj nie ma o czym mówić. I dobrze mówią poszkodowani, że to wysokie koszty, bo ja powiem, materiał bardzo drogi, a robocizna jeszcze droższa. Także niech te ubezpieczenia i inni nie spodziewają się, że jakby przecież wypuścili te wody jeszcze dodatkowo z tych zbiorników, bo mówią cały czas w telewizji, ale tak to się im nieudolnie udało, że wypuścili wtedy, no jak były te ulewne deszcze, bo się bali, to i tak tamy rozwaliło i tak takie tamy, to się wzmacnia, proszę Państwa, czy co ileś lat, nie, że te, bo przecież i pioruny biją, może się rozszczelnić i w ogóle. Tak, jeszcze Trzeba dużo betonu, zrobić inne wzmocnienia z innego betonu, nie ze zwykłego takiego jak fundamenty, tylko są specjalne betony. No sami wiecie, jak to jest, ale to musi być wzmacniane, kosztuje ciężkie miliony. A widzicie, robili dwa mosty, poszło, jakiś budynek policyjny zawaliło, woda, coś tam jeszcze, no cuda w tym kraju się dzieją. To nie jest tak, że tylko pokazują w telewizji tam, bo tutaj też jest zalane drogi od Gromnika, bo w internecie jest, czy nieprzejezdne były w stronę Tarnowa, tak czy inaczej. W każdym bądź razie każdy cierpi. I pamiętajcie o tym, że jak będzie tani dom w pięknym miejscu, tak jak w raju, a niedaleko rzeka, to nawet go nie chcicie za darmo, ponieważ nie chciejcie, można powiedzieć. Warto nie chcieć, jeszcze inaczej, <laughs> bo warto nie kupować, ponieważ po prostu to grozi co ileś lat na 100% zatopieniem takiego domu i tak jakbyś od nowa budował. I co wam z tego dobytku, majątku, tego wszystkiego, tych pięknych bram, jak to wszystko woda, siła wody zabiera po drodze, proszę Państwa. Życzę Wam, żeby to wszystko się poukładało mądrze, żeby byli mądrzy ludzie, mądrzy projektanci. Niektórzy są niedoszkoleni, niektórzy budują, bo coś na ten temat wiem, jak prowadziłam budowy razem z kierownikami. Plany robią takie, że po prostu kosz jest w kominie, można powiedzieć. No to woda wszędzie się przedostanie, przecież wody nie zatrzymasz, żebyś nie wiem jak okuł ten komin, to ona się nie leje. Ale jeżeli idzie drugi ktoś i tę watę podpycha pod te blachy, co się nie powinno robić, i wypycha do góry, no to jak muszę się mu nie lać, jak on wszędzie chciał utkać, bo idzie inna firma i narobi dziur, albo podniesie, no to żeby nie wiem jak okuł ten komin, to jak jest kosz w koryto kosza w kominie, tak można powiedzieć, to woda się wlewa. Ktoś jeszcze robi inaczej, jak robi z blachy czy z czegoś, to widzę, bo słyszę też, nie daje wentylacji. Po prostu i tam się poci, w zależności jak jest powietrze. I to wszystko jest mokre. To ludzie sobie sami robią syf, można powiedzieć, bo nie ma im kto doradzić. Proszę Państwa, kończę tą transmisję, jest niedziela. Bądźcie zdrowi, szczęść Boże Wam wszystkim, proszę Państwa. Trzymajcie się. Przyszłam tutaj późno, no bo przyszłam późno, bo wiecie po prostu dlaczego. Papa, nie mogłam się połączyć. Trzymajcie się, papa jeszcze raz.